Naprawdę się spierdolił, nie? Skąd się spierdolił? Tam z D3 czy co on tam ma? With your stupid decision making. Nie wiem, byczku. Ty jesteś niedojebany jest, kurwa. Ten Jhin. Co on pisze w ogóle? Co on pisze, kurwa? To mi się w bani nie mieści, kurwa. Co on pisze? Chłop miał BF-a w tej akcji, na 2 do rany, Essence Reavera, full HP MF-kę z nastakowanym overhealem. Ja nie miałem erki, co ja mam zrobić, kurwa? To jest pierwsza sprawa, on nic nie robi. Nie wiem, on jest niedojebem, kurwa, no niedojebem jest. Przed chwilą strollował jeszcze Thresha i nie wziął fraga, kurwa, na pajku.
Xayoo na Twitchu to jak mikser w ekipę, oj tak tak byczku 1.
Nie wiem, jak widzę to taki Jhin pisze, to nie mam ochoty nic innego niż kurwa podejść pod turet. No jest kurwa takim kretynem, że to jest chuj. No nie widziałem dzisiaj głupszego typka. Nie było takiego.
JD.